Co? Zaatakowali was meda bandyci?
To było straszne! Ci metalowcy wyzwali nas na robobitwę o oddanie i zaatakowali trzema medabotami.
Przestań się mazgaić, dorwiemy ich!
To ci historia.
Erika, co się dzieje?
Zbieram informacje. To po prostu wymarzony temat dla dziennikarza. O! Dobra, idziemy.
No to na razie.
Nic z tego, Iki, za dużo wiesz!
A więc to tu dorwali was ci rokersi, zgadza się, Spike?
Tak, właśnie tutaj. Najpierw grali, a potem nas ograli.
Więc tutaj uderzyli.
Możemy już iść do domu. Nie ma sensu tu siedzieć i czekać, aż się pokażą.
Tak wygląda zasadzka, głupku. Podstawy dziennikarstwa.
Wychodzą.
Świetnie, my też.
Czy to tamci kolesie na was napadli?
Oni no coś ty! Takich wymoczków to ja bym załatwił z zawiązanymi oczami.
Patrzcie, chłopaki, to ta łajza, co udaje meda wojownika.
A, szefowo, to oni! To oni zabrali nam nowego bombardera od Medabota!
Wiecie co? Macie niezły tupet, żeby tak napadać na mój gang.
Wyszczekana.
Chcesz gadać, czy staniesz do robobitwy?
Nie do wiary. Samantha będzie z nimi walczyć?
Już widzę te nagłówki. Samantha kontra Meda bandyci.
Spoko, szefie, pozbędę się ich.
Teraz jesteś z nimi?
Zawsze trzymam ze zwycięzcami. Masz coś do mnie?
Sorry, mała, żadnych zdjęć. Nie zdradzamy szczegółów programu.
Panienko Eriko! Black Ram. Specjalność atak bombardera. Feniks. Specjalność rażenie ogniem.
Bras, uważaj! Bras!
Ej, maleńka, ładnego masz medabota. Jeszcze mu się coś stanie.
Hej, zostawcie ją w spokoju!
Chcesz zatańczyć, mały?
Nie trać na niego czasu, szefie. To zwykły głupek, który nawet nie ma medabota.
Co? W dzisiejszych czasach?
Żałosne. Na co mi jakiś durnowaty dzieciak, który w dodatku nie ma medabota?
Co ja mam robić? Erika potrzebuje pomocy! Muszę kogoś znaleźć!
Synu, zatrzymaj się.
Ale muszę znaleźć kogoś, kto mi pomoże. Sam nie dam rady.
I tutaj się mylisz, synu. Poradzisz sobie.
Co?
Po prostu wykorzystaj to, co posiadasz, swoje zasoby. To nic trudnego. Wystarczy, że w to, co masz, tchniesz życie. Musisz zajrzeć do swego wnętrza, w głąb duszy.
O, w głąb duszy?
Zgadza się, synu. A kiedy już zajrzysz do swojej duszy, zajrzyj też do swojej kieszeni, wyjmij z niej wszystkie pieniądze i zrób wreszcie to, co należy. Kup ode mnie kurczaka. A, gdzie on się podział?
Ten sprzedawca miał rację. Wiem, co mam zrobić. Poproszę Medabota.
Co? Ale przecież... Ten dzieciak przychodzi tu od lat. Zawsze powtarza, że kiedyś zostanie medawojownikiem. Może już dzisiaj. Sprzedany!
Tak!
Dobra. Medabot składa się z trzech podstawowych elementów. Oto Tin Pet. Trochę jakby szkielet Medabota. A to są meda części. Ramiona, nogi, głowa, tułów. To one decydują o umiejętnościach Medabota. Ale najważniejszym elementem jest medal. Gdy go załadujesz, staje się mózgiem i duszą Medabota.
Duszą?
Czekaj.
A?
Nie zapomnij o medazegarku, będzie ci potrzebny.
Ha?
Włóż tu medal, a będziesz mógł transportować swojego Medabota gdzie tylko zechcesz. Będziesz też mógł nim sterować. Wystarczy, że nadasz mu imię.
Będzie się nazywał Metabee.
Zrobiłem wszystko, co mogłem. Popilnuję ci, Metabee, a ty ruszaj.
Dobra.
A? Co? Hej, skąd masz ten medal?
No dalej, stawaj do robobitwy!
Panienko Eriko!
O, nic się nie bój, Bras. Nie pozwolę ci walczyć z tymi wariatami.
No co ty, a jakbyś tak wygrała?
Może ci się uda nas pokonać?
Przecież zawsze ktoś musi przegrać.
Zostawcie ją w spokoju, bo jak nie!
Bo jak nie, to co ty, przygłupie?
Transport! Metabee!
Medabot? On podobno nie ma Medabota!
Tak? No to popatrz na to!
Metabee, specjalność rakiety naprowadzające.
Skąd ty wziąłeś tego medabota ze sklepu z antykami?
Robobitwa to nie tylko walka najnowocześniejszych medabotów. Chodzi o odwagę i siłę woli, o połączenie dusz medawojownika i medabota.
Moje wyzwanie przyjęte.
Więc wszystko ustalone.
O!
Ogłaszam oficjalnie, że to robobitwa o oddanie. Pan sędzia, czyli ja, będzie pilnował, żeby nikomu się nic nie stało. Ha, ha, a, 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 o! Meda wojownicy, medaboty, robobitwa!
Walcz, Metabee! O, no co jest?
On w ogóle nie działa!
No, Metabee, ruszaj się!
O!
O!
Wyzywasz nas i walczysz takim śmieciem?
Blackram pokaże ci, jak się to robi!
O!
A oto Feniks i jego ogień! Dosyć tego, wykończ go!
Użyję bombardera, którego zdobyłem od tamtego dzieciaka.
Nie! Dlaczego on nie wstaje? Zrobiłem wszystko według instrukcji. O, wydałem wszystkie pieniądze, a on nawet nie chce się ruszyć. Nie mogę przegrać mojej pierwszej bitwy. No dalej, ruszaj się! Ruszaj się, ty głupia kupo złomu!
Co on robi?
Co on robi?
Ruszył się.
O, o, o. Zrobił unik.
Jest szybki jak błyskawica! To lepiej mnie osłaniajcie!
Do ataku, Metabee!
Poddajemy się!
Zwycięzcą jest Metabee!
Wygrałem!
O, wiedziałam, że wygra.
To czemu trzymałaś z tamtymi, szefowo? Tyle mocy. Czy może pochodzić z medalu?
A co powiesz na taki tytuł, Erika? Iki rozwala metabandytów podczas swojej pierwszej robobitwy.
Żartujesz? Najpierw uciekłeś.
Co?
Przez ciebie nie zrobiłam nawet jednego zdjęcia. To straszne.
Chciałem cię ocalić przed rockersami.
Też mi wymówka. Nie ty mnie ocaliłeś, tylko Metabee. To jego zasługa.
Ciekawe, tylko że to ja tak doskonale nim sterowałem.
Nie do końca. Nazwałeś mnie kupą złomu.
O?
I kto teraz jest kupą złomu?
Jestem twoim medawojownikiem.
Nie słucham twoich rozkazów.
Au! Ała!
A może on jest po prostu zepsuty?
Metabee rozkazuje ci przestać!
Hej, wracaj tutaj! Pokażę ci, kto tu rządzi. Jestem Metabee.
Dzisiejsi zwycięzcy to Metabee i Peppercat. Kolejna robobitwa w następnym odcinku Medabotów!